Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. E, dzisiaj mamy dwudziestego maj. E, tak, dwudziestego maj, godzina po trzynastej. E, zbieramy belki, ostatnie łąki, kończymy już sianokosy. E, także jak na razie się udało bez większych awarii zrobić. Zobaczymy, jak będzie z dokończeniem. Chociaż awarie były, jak to zawsze jest, pewnie u każdego. E, tutaj dzisiaj mamy do zebrania czterdzieści pięć belek akurat. Przyciszę trochę radio. czterdzieści pięć belek. E, jesteśmy na dwa zestawy. Ja jestem naszymi dwoma szóstkami i to to jest czwórką naszą i tam pożyczona od yy, znajomego ze wsi. Także mamy na cztery przyczepy, czyli zabieramy trzydzieści sześć belek. No to mamy kurs, yy, kurs i jedną przyczepę. Łąki gdzieś około tam yy, dwóch kilometrów od domu. No, yy, czterdzieści pięć belek mamy do owinięcia i dwadzieścia belek jest yy, starej trawy, która przez to, że w tamtym roku tam nam stała woda, yy, nie można było wjechać cały rok w niektóre miejsca. W tym roku się udała, no to wykosiliśmy to i no to belki po prostu, nie wiem, chyba rozścielimy bykom, bo to jest taka yy, sucha trawa, wiecie, co zmarzła w zimę i tam trochę odbiło nowej, ale ona już na tyle wyschła ta trawa, że to jest yy, już prawie siano. Także yy, to prawdopodobnie zwieziemy, ustawimy tutaj na łące w jednym miejscu i bo i się za, yy, załaduje przyczepę dzisiaj jedną, a resztę się załaduje. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. Yy, u byków, jak się to sprawdzi jako ściółka. Jak się sprawdzi, no to yy, dalej będziemy tym spać pod bykiem wszystkim, a jak nie, to po prostu nie wiem, może jak trochę one sparcieją, postoją do jesieni, to się je rozwali tam, gdzie mamy obornik, leży u nas na, na pryzmie, na, na polu i potem na to walniemy obornik, żeby się przerobiło. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w praniu.
Jak widzicie, John Deere już jeździ. Yy, no, uszczelka zrobiona, głowica była planowana. Yy, jak ktoś nie wie to o co chodzi, to zapraszam do yy, yy, poprzedniego vloga z koszenia trawy, tam mówiłem. Dzisiaj nim zbieramy, no bo na łąkę jeździmy ciągnikiem, a przy owijaniu robimy ładowarką. Bo nie ma co ładowarki tutaj ciąga, ładowarką ciągać tych przyczep tutaj na pole, a ciągnikiem też się w miarę sprawnie załaduje. Dlatego ładujemy ciągnikiem na łące, a ładowarką owijamy w domu. Widzisz, mamy dwanaście belek mamy załadowanych. Tu mamy takie dwie łąki, tu jest jedna, nie wiem, gdzieś z około dwóch hektarów. Może nie, no z półtora. I tam jest taka z hektar. Trawa w tym roku, no, nie powala. Yy. No w tym roku skończyliśmy pierwszy pokos z wynikiem dwieście chyba siedemnaście czy dwieście szesnaście belek tych dobrych. No i jest tam około yy, trzydziestu belek tego, no tej suchej trawy, tej trzciny. Ale tego to nie liczę, bo to i tak nie wykorzystamy tego jako paszę. Także tego nie liczę, ale takiej trawy, którą owinęliśmy, było dwieście siedemnaście belek. No co w tamtym roku z tego samego areału było, yy, było belek trzysta trzydzieści, jak dobrze pamiętam. Także jesteśmy sto belek do tyłu, ale dobrze, że został nam zapas z tamtego roku. Yy, trzeci pokos, trochę drugiego jeszcze mamy, a tam około osiemdziesięciu belek. Także to nas ratuje. Mieliśmy to sprzedawać, ale w końcu dobrze, że nie sprzedaliśmy, bo teraz byłby problem. Znaczy no może nie problem, zobaczymy jaki będzie drugi, trzeci pokos, jak się będzie do końca roku zachowywała pogoda. Ale jak mówię, no na tam na dwudziestu hektarach co mamy tych łąk, no to dwa, no to jesteśmy sto belek do tyłu, także to jest sporo. Tutaj brat podczepi, akurat jedzie dzisiaj ze mną. To dobrze, bo nie trzeba wychodzić, on podczepi.
No dzisiaj u nas bardzo gorąco, dwadzieścia, termometr pokazuje dwadzieścia sześć stopni. Także gorąco. No i zobaczymy, mówią na wieczór jakieś yy, te, na wieczór mówią jakieś opady, deszcze, zobaczymy burze. Oby się to sprawdziło, no bo jest już bardzo sucho. Wtedy będą ładnie trawa odbija po deszczu, no i zboża, rzepaki też potrzebują już na łuszczyn, teraz na yy, robienie łuszczyn. O, tu widzicie, mamy dwie łąki i tutaj przejazd przez drogę jest. I tu mamy, yy, tu mamy około tam, nie wiem, piętnastu hektarów. Nie, piętnastu, no około piętnastu hektarów tutaj jest. Może z dwanaście, gdzieś około, no dwanaście niech będzie. dwanaście i tam są ze dwa i pół. Tą łąkę zbieraliśmy wczoraj, bo to jest tak podzielone rowem, to jest na pół. Yy, tą część, tamtą część to teraz zbieramy, kiedyś zbierał nasz wujo, ale on już teraz zlikwidował hodowlę i a żeby ona się powiększyła, no to my to teraz zbieramy. Ogólnie to są łąki po, yy, po, po, po P G R-ze, co kiedyś był, to nie wiem, czy widać budynki. Także yy, łąki już tutaj stare. I tak, no trawy, na tamtej łące zawsze było około dwudziestu trzydziestu belek więcej jeszcze w samym tamtym roku. Tutaj z tego zebraliśmy w tamtym roku, w tym wczoraj siedemdziesiąt belek. No i tak. Dobra, na razie yy, to chyba tyle ze zbierania, jeszcze się połączę, będę dalej zbierał i przy wyjeździe, bo jest tam wyjazd pod górę, to nagra brat z zewnątrz. Także jesteśmy już w dalszej części yy, vloga. Tutaj już kończymy ładować te drugie dwie przyczepy, dwie szóstki. Eee, no i tak, zostaje jeszcze przyczepa. Zaraz idziemy to owijać. Eee, no tak jak mówiłem, kończymy z dwustu, tam szesnastoma belkami pierwszy pokos. Mm, jak na ten rok myślę i tak to jest nie najgorzej, no bo jak wiecie, zimno. Yy, zimno i sucho to jest najgorsze, co może być. A teraz czekamy na yy, drugi pokos i zobaczymy, jak to będzie przebiegało, yy, ten wzrost trawy. Tutaj jak popada, to urośnie, jak nie popada, to będzie słabo. Ale chyba w końcu musi zacząć padać.
No a jak mówiłem o awariach, no to z awarii to, że w sześćdziesiątce nam padła y, pompa hydrauliczna. No i musimy owijać y, zetorem, owijamy. A druga, no w tej szóstce tam jest tej sztywnej. Tutaj jak ktoś nie wiem, czy jest w temacie, czy nie, to w, łoży, w kole się łożysko rozwala już. Już teraz dozbieramy to, bo wczoraj to za, zauważyliśmy. Yy, tutaj dozbieramy jeszcze ten, te dwie, te, yy, tą łąkę, te dwa kursy. No i na drugi pokos, na słomę trzeba będzie mm, yy, robić koło. Tyle z awarii. No, awarie muszą być. Jak sprzęt tylko nie psuje się jak stoi, a jak używamy, no to zawsze jest jakaś awaria.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
No, no właśnie, jeszcze nie skończyliśmy roboty, zobaczymy co będzie. Tutaj Masajem jeździ. W tym roku Masej ma już wolne od prasy. Wszystko robimy dużym Masejem. Prasujemy, od prasy go nie odpinamy. A tym, no to kosiliśmy, przetrząsamy, no i tak zgrabianie, trochę zgrabiałem John Deere'em, trochę Masejem. Także już teraz nie ma tyle przyczepiania, co było w tamtym roku, no bo duży Masej jest z prasą zespawany, można powiedzieć teraz. No i w sumie teraz już może do drugiego pokosu będzie, bo teraz to już dużym Masejem nic nie będziemy raczej robić, bo nie ma żadnej roboty, no opryski, to wszystko ziemniak, kopanie ziemniaków, no to Masej. A duży Masej na razie będzie stał z prasą, zobaczymy do kiedy. Także tu mamy dwie przyczepy tam, tu też mamy dwie. I jedziemy owijać. Zobaczymy, jak Masej ruszy. A czy Masej John Deere. A potem widzimy się przy wyjeździe z łąki. Dobra. Na razie wszystkiego napędu nie włączam. Ruszamy. No, ładnie rusza bez napędu. W tym roku jest na łąkach sucho, to yy, nie ma problemu z Yy, dobijaniem się przyczep, kolejnami, tak jak to było w roku ubiegłym. Też nie wiem, ktoś oglądał vloga też w tym roku ze zwożenia belek, no to trzeba było wyciągać John Deere'em przyczepy, no bo Zetor nie dawał rady, kopał się. I były kolejny na polach, na łąkach, potem trzeba było to wałować. A w tym roku jest ładnie sucho. Nigdzie, wszędzie jest wykoszona trawa. Nawet w tych miejscach, co już od paru dobrych lat stała woda. Także no to chyba dzisiaj na tyle we vlogu. Eee, jeszcze zaraz tam brat nagra, ja będę wyjeżdżał, ale już się z wami żegnam. Także pierwszy pokos zakończony. Piszcie, jak tam u was, yy, na jakim jesteście etapie sianokosami. U nas, mówię, już zakończone. No jeszcze nie, ale już wszystko jest sprasowane, go zostało owinąć. Yy, także piszcie, co chcielibyście by dalej oglądać w kolejnych odcinkach. Yy, vlog tam z jakiegoś przetrząsania czy zgrabiania nagram może przy drugim pokosie. Dzisiaj to na tyle. Trzymajcie się, cześć.